Tutaj po sezonie Polonii to jest niestety historia pokazuje, że często kończymy sezon, a tak naprawdę pojawiają się pytania, co dalej. Często niestety tak musimy w ten sposób zakończyć sezon. Teraz też niestety też to się pojawiło. No i na kanwie tej niepewności można powiedzieć, że pojawiło się kilka takich uwag, można powiedzieć, od kibiców gdzieś tam w komentarzach i chciałbym pana poprosić, żeby jakoś pan się do tego odniósł. No, przede wszystkim jakby zakładam oczywiście dobre intencje, natomiast wszystkim nam zależy oczywiście na dobru Polonii. Chciałbym zapytać o taką sprawę, ponieważ kibice tutaj zgłaszali coś takiego, że dostarczali panu kilka namiarów na firmy, natomiast ostatecznie te rozmowy nie doprowadziły do skutku, jakim byłoby realne wsparcie Polonii przez te firmy. Czy to jest prawda, nieprawda, czy to może nie jest takie łatwe, czy to może te rozmowy się toczą, jakby pan mógł się do tego odnieść, czy rzeczywiście takie rozmowy toczyły się, bądź będą się toczyć?
Wszystkie kontakty, bardzo dziękuję za te wszystkie kontakty i wszystkie kontakty, które otrzymuję. Jeżeli coś mi nie wypadnie z pamięci w tym ciągłym pośpiechu, to wszystkie podejmuję i żadnego nie zostawiam z boku. Faktem jest, że sporo osób się odezwało, sporo osób się uaktywniło. Część kontaktów była taka, która była wartościowa i faktycznie ludzie podnieśli słuchawkę i zaczęli rozmawiać. Doprowadziło to do spotkania. Część nawet nie doprowadziło do spotkania, bo okazało się, że ludzie nie odbierają telefonu. Niektórzy po tym, jak odebrali telefon, potem nagle zapomnieli mój numer telefonu i nie odbierają ponownie. Są różne sytuacje. Ja mogę tylko zapewnić, że każdy kontakt, który jest nam przekazany, podejmujemy próbę kontaktu i jeżeli jest wola do rozmowy, to rozmawiamy. Nic nie zostaje z boku, bo my nie jesteśmy w sytuacji takiej, że możemy jakoś szczególnie przebierać. W związku z tym każde zainteresowanie i każda otwartość ze strony partnera biznesowego jest dla nas cenna.
A jeszcze taka sytuacja, bo wiadomo, że no realny wpływ mają, czy właśnie nie wiadomo, czy mają teraz akcjonariusze, którzy no, są udziałowcami Polonii w tej chwili, na ten moment. I też chciałbym, żeby pan odniósł się do takiego, no, nazwijmy to w cudzysłowie, zarzutu, że to akcjonariusze tak naprawdę tutaj sterują tym wszystkim, a pan przez to nie ma jakby wolnej woli co do podejmowania decyzji. No, teoretycznie jakiś sens w tej teorii spiskowej może ukryty daleko jest, ale jak to rzeczywiście jest? Czy pan może powiedzieć, że ma pan wolną rękę i no, umówmy się, no pan jest człowiekiem z zewnątrz, to jest to, co tak naprawdę na początku bardzo się na plus panu wskazywało. Dzięki temu właśnie chcieliśmy takich komentarzy uniknąć, one mimo wszystko niestety w polonijnej świadomości się pojawiły, ale gdyby pan mógł się właśnie do tego odnieść.
Dobrze, że są takie pytania. Nie mam kłopotu z tym, żeby odpowiedzieć na wszystkie trudne i tak Na razie te pytania wszystkie są łaskawe dla mnie. Jeżeli chodzi o moją swobodę działania, to w zakresie tego, za co jestem odpowiedzialny i na co mam wpływ, to mam pełną swobodę działania i nikt ani na mnie nie wpływa, ani mną nie steruje. Wczoraj miałem też kilka rozmów z kibicami tutaj po zakończeniu meczu, jeszcze dość długo. Tutaj część osób świętowała zakończenie sezonu i kilku kibiców wprost zadało mi pytanie: panie prezesie, to czyim pan jest słupem albo czyim pan jest figurantem, jak nie słupem? No to uśmiechnąłem się i przekazałem informację, mówię, prosto w oczy powiem, niczyim. Także ta siła, która jest od początku, że jestem osobą z zewnątrz, ona cały czas jest. Natomiast nie na wszystkie decyzje zarząd ma wpływ, bo decyzje po stronie Rady Nadzorczej czy akcjonariatu są poza zarządem i nawet jeżeli my w zarządzie dyskutujemy i przekazujemy wiele sugestii czy informacji, no to potrzebna jest dyskusja po stronie akcjonariuszy i potrzebna jest dobra wola do współpracy pomiędzy akcjonariuszami. Akcjonariuszy jest 106, czy właściwie 105 po tym jak niestety straciliśmy Darka Góralczyka. I sześciu z nich to jest prawie 80 czy około 80% akcjonariatu. Ta grupa w moim rozumieniu koniecznie, żeby współpracując, nadrzędnym celem było dla nich dobro klubu, tak żeby klub mógł się rozwijać. Ja jestem pełen uznania dla tych wszystkich osób, które są akcjonariuszami i wkładanie swoich własnych pieniędzy w rozwój klubu sportowego zawsze niesie ze sobą ryzyko. Tutaj sporo pieniędzy zostało włożonych. Część pieniędzy była wydana zasadnie, część pieniędzy prawdopodobnie niekoniecznie była zasadnie wydawana. Natomiast to, na co ja mam wpływ i to, na co wspólnie z Krzysztofem Doboszem, z którym mam bardzo dobrą współpracę i faktycznie nie znaliśmy się wcześniej, poznaliśmy się tutaj zacząwszy współpracę, to możemy realizować. Potrzebny jest czas, tak jak ja powtarzam, potrzebna jest odrobina dobrej woli i życzliwości. Natomiast fakt jest taki, że w środowisku Polonii nie ma pełnej zgody. W związku z tym, jeżeli tej zgody nie ma i niektórzy chcą strzelać do mnie pod tytułem Kaluba, nie opowiadaj tutaj głodnych kawałków, bo gdzie tutaj są różnice zdań wśród polonistów, no to ja podam przykład. W czasie rozmów z miastem na temat i stawek, i obiektu też usłyszałem, że ze strony miasta dużo łatwiej byłoby się dogadać czy prowadzić rozmowę wtedy, kiedy Polonia by mówiła jednym głosem. Jeżeli po naszej stronie jest 6 czy 7 podmiotów, które nie zawsze funkcjonowały jednolicie i jedna grupa szła załatwiać coś w mieście, za chwilę szła druga grupa i mówiła trochę inaczej, albo z tego, co usłyszałem w mieście, jedni mówili, my chcemy to, a druga grupa przychodziła, mówiła im tego nie załatwiajcie, nie dawajcie, bo my tu jesteśmy tą grupą, która reprezentuje Polonię, no to w efekcie to może być taki czynnik blokujący. Dzisiaj, z tego co się orientuję i po tym ostatnim spotkaniu, ja jestem zbudowany, bo faktycznie usiedli właściwie wszyscy przedstawiciele środowisk polonijnych, włącznie z honorowym prezesem panem Jerzym Piekarzewskim, dla którego mam ogromny szacunek, bo właściwie całe jego życie to jest Polonia. Chyba nie ma drugiej takiej osoby, która mogłaby o sobie powiedzieć, jestem prawdziwym polonistą w takim wymiarze jak pan Jerzy. I to jest jakiś drobny pierwszy krok do tego, żeby pokazać właścicielowi obiektu, że ma tutaj partnerów do rozmowy. Czasami nam się wydaje, że to inni są nam nieżyczliwi, a często to jest tak, że to my nie dajemy dostatecznie dużo argumentów do tego, żeby druga strona chciała z nami współpracować i chciała z nami rozmawiać. Mi się też czasami zdarza popełnić błąd w rozmowach, nie jestem idealny. Czasami, jak to się mówi potocznie, gul gdzieś tam podejdzie i człowiek się tak zwyczajnie po ludzku wkurzy i potem się okazuje, że trzeba coś wyprostować, trzeba za coś przeprosić. Też miałem takie sytuacje nawet podczas tutaj tych kilku miesięcy funkcjonowania w Polonii. Natomiast najistotniejsze jest to, co jest celem. Celem jest to, żeby Polonia się rozwijała i to, co słyszałem na ostatnim meczu W Ząbkach, kiedy graliśmy mecz z zespołem Legia Warszawa 2, gdzie kibice konkurencyjnej drużyny skandowali, że w Warszawie jest tylko jeden klub, a Polonia jest tylko w Chicago, to ja to chętnie kupuję jako hasło dla Polonii, że Polonia jest i w Chicago, Polonia jest i w Londynie, Polonia jest w Sydney, Polonia jest w Nowym Jorku, Polonia jest w Berlinie, Polonia jest wszędzie na świecie. I na bazie tego jesteśmy w stanie budować też dużą rzeszę kibiców. Zgoda ułatwia. Czy można dojść do zgody w prosty sposób? Pewnie nie. No, gdyby to było proste, to na świecie nie byłoby wojen, a są. Wojny futbolowe też się toczą, także to, co ja widzę dobrego, to widzę w wielu miejscach dużo dobrej woli, chociaż widzę też sporo takich działań, które Polonii nie ułatwiają. No i tyle.
Jeszcze takie pytanie dosyć ze specyficznej kategorii, ponieważ no, moim skromnym zdaniem, jeżeli chcemy być profesjonalni, to pan jako przewodniczący tego naszego tutaj przedsięwzięcia, jakim jest Polonia, powinien otrzymywać wynagrodzenie za to, co pan robi. No i tutaj też odnosząc się do pojawianych tam się gdzieś tam po kątach zarzutów, że pan tutaj, no umówmy się, no na pewno Polonia nie jest tutaj w tej chwili kopalnią złota i jeżeli by nawet ktoś przyszedł i chciał coś wyjąć, to pewnie by nie było czego, ale no może, no oczywiście jeżeli pan nie może czy nie chce, no nie musi pan odpowiadać, ale jakby pytanie tylko no wprost zapytam, czy pan jako przewodniczący klubu Polonia Warszawa pobiera z tego tytułu wynagrodzenie?
Umówiłem się, nie ma żadnego kłopotu. Super, że takie pytania padają. Jeżeli ktoś ma więcej trudnych pytań, to im więcej, tym lepiej. Ja przychodząc do Polonii umówiłem się, że mam pobierać wynagrodzenie i to wynagrodzenie jest na poziomie sprzedawcy samochodów. Tak, sprzedawcy, nie kierownika salonu, tylko sprzedawcy. Ostatnio rozmawiałem z jednym z akcjonariuszy i członków Rady Nadzorczej, który prowadzi biznes samochodowy i zadałem mu pytanie, czy jest w stanie znaleźć pracownika na takim poziomie zaangażowania i odpowiedzialności finansowej u siebie w branży automotive, któremu płaciłby takie pieniądze. Mówię, bo z mojej wiedzy to takie pieniądze zarabiają sprzedawcy samochodów. No to się uśmiechnął, powiedział, że nie. Natomiast słyszałem takie opinie od kilku osób, że prezesi do Polonii przychodzą, żeby się nachapać i obłowić.
No to mogę nazwać to wprost, że od pierwszego dnia, kiedy tutaj jestem, nie mam z tego ani złotówki, nie odebrałem żadnego mojego wynagrodzenia. Na dzisiaj nawet się nie spodziewam, że to wynagrodzenie będzie. I z tej perspektywy doskonale rozumiem zawodników i wszystkich pracowników, którzy trudno mówić, żeby mieli być zadowoleni. Nie są zadowoleni, są wkurzeni z tego i dają temu wyraz różnymi akcjami, działaniami. Mnie to też nie ułatwia działania. Czy człowiek powinien dostawać pieniądze za to, co robi, czy nie powinien? To niektórzy mogą mieć różne zdanie, tak? Niektórzy mogą powiedzieć, niech bierze, inni mogą powiedzieć, nie należy brać. Jeżeli ktoś, moje zdanie jest takie, jeżeli ktoś robi pracę, to za pracę należy się płaca. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, czy ja pobieram jakieś wynagrodzenie, no to dzisiaj mogę oficjalnie powiedzieć, że nie. Czy chciałbym pobierać? Oczywiście, że tak. Czy chcę, żeby zawodnicy mieli swoje pensje w pełni zapłacone? Tak. To jest normalna, naturalna rzecz, która koniecznie, żeby się wydarzała. Dzisiaj mamy te kłopoty finansowe. Niektórym zawodnikom zalegamy 3 pensje, niektórym trochę mniej. Nie jest to w tej chwili jednolite. Natomiast summa summarum ta sytuacja finansowa Polonii Warszawa paradoksalnie wcale nie jest taka zła. Bo z jednej strony mamy rozwiązany temat tego dużego zadłużenia na 1 100 000, który był ogromną, ogromną kotwicą w rozwoju klubu. Prowadzimy rozmowy na temat stawek za wynajem obiektu. Mam nadzieję, że doprowadzimy do takiego rozwiązania, które pozwoli Polonii nie tracić na dniu meczowym i będziemy grać tutaj na tym głównym boisku. Mamy deklaracje partnerów, kilku partnerów finansowych na przyszły sezon. W związku z tym no jest mało łatwo, jak ja to mówię, ale są perspektywy. Oczywiście to wszystko zależy od zgrania tego w czasie, bo firmy nie przewracają się dlatego, że nie zarabiają pieniędzy, tylko dlatego, że tracą płynność finansową i my tą płynność finansową tracimy. W związku z tym Wracając do początku pytania mojego wynagrodzenia, życzyłbym sobie, żebym mógł odebrać jakieś wynagrodzenie, natomiast mogę tylko przekazać, że ja odbiorę swoje wynagrodzenie wtedy, kiedy wszyscy inni będą mieli swoje wynagrodzenia zapłacone.
Okej, no bo czas nas goni, wiadomo, sporo obowiązków, musimy też do nich wracać, ale tak na koniec, jakby pan w dwóch słowach mógł powiedzieć taką odezwę, wydaje mi się, że z tego wywiadu można wysnuć wniosek, że to budowanie zgody jest takim celem w środowisku polonijnym, który chce pan osiągnąć. Czy takie najważniejsze ostatnie zdanie do kibiców mógłby pan przekazać, czego pan się spodziewa, oczekuje, na co pan liczy?
Kibice są fantastyczni. Ja nie chcę tutaj przekazywać żadnych odezw, bo to ja nie prowadzę ani kampanii wyborczej, ani nie szczególnie jestem zaangażowany w budowanie swojego PR-u, tak jak tam ktoś mi też puścił informację na forum, że
Za dużo emotikonek też widziałem taki komentarz.
tak, za dużo emotikonek. No, taki jest teraz świat. Te komunikatory elektroniczne się pojawiają, czy w pociągu to, że zostałem zaproszony do pociągu i dołączyłem do grupy kibiców na wyjazd do Łodzi, to tylko poczytuję sobie to za zaszczyt, że kibice zaprosili mnie do takiego pociągu. Chociaż z drugiej strony pojawiły się głosy, że zamiast jeździć kibicami z pociągiem, to mógłbym się skupić na szukaniu sponsorów. No, trudno zadowolić wszystkich. Ja nie chcę przekazywać żadnej odezwy. Ja to, co powiem, to Warszawa zasługuje na... Nie zasługuje. W Warszawie jest miejsce na dwa, przynajmniej dwa równorzędne kluby sportowe. Polonia ma fantastycznych kibiców, takich kibiców, którzy wczoraj na przykład rozmawiałem z jednym, który mówi, od 4 pokoleń kibicuje Polonii. Jest mnóstwo osób, które są sympatykami Polonii, a nie podnoszą ręki i nie obwieszczają tego światu z różnych przyczyn. Są takie sytuacje, że gdzieś potrzebny jest taki moment zwrotny, czy iskra, która rozbudzi to, co stało się w Łodzi, czy to, co stało się w Zabrzu. Ja wierzę, że w Polonii też jest energia do tego, żeby takie rzeczy się działy. Potrzebny jest nowy obiekt, potrzebne jest zaangażowanie sponsorów, potrzebna jest współpraca akcjonariuszy, potrzebna jest współpraca środowiska bez ciągnięcia tej krótkiej kołdry, która jest każdy w swoją stronę. Natomiast piłka nożna to jest gra dla kibiców, w związku z tym to, co mogę powiedzieć, to dziękuję tym kibicom, że są i dziękuję tym kibicom, którzy wspierają klub, nie tylko finansowo, bo to nie chodzi o finanse, chodzi o to, że są z tym klubem, są z zawodnikami i przeznaczają swój czas, emocje na to, żeby temu klubowi wiodło się jak najlepiej. W Warszawie jest miejsce dla dwóch równorzędnych klubów.
I tym optymistycznym akcentem myślę, że możemy zakończyć. Po cichu liczę też na drugą część, bo myślę, że jeszcze sporo wątków nie poruszyliśmy, ale to może gdy będzie już trochę więcej.
Możemy się umówić tak, że jeżeli kibice mają jakieś trudne pytania i chcieliby usłyszeć odpowiedzi na te trudne pytania, to niech prześlą te wszystkie trudne pytania i możemy spotkać się następnym razem. Odpowiem na te wszystkie pytania najlepiej jak potrafię. Nie ma pytań tabu. Na koniec chcę podziękować wszystkim, którzy byli zaangażowani w to, żeby ten sezon dograć do końca. Przede wszystkim dziękuję trenerowi Chrobakowi, wszystkim zawodnikom, którzy wykazali fantastycznego ducha walki i bardzo profesjonalną postawę. Dziękuję wszystkim pracownikom, bez których te mecze tutaj na Polonii nie mogłyby się odbyć, wszystkim wolontariuszom. No i przede wszystkim dziękuję też kibicom za to, że są z Polonią na dobre i na złe. Dziękuję za wszystkie głosy pozytywne, dziękuję za wszystkie głosy krytyczne. Każdy krytyczny głos też jest wskazówką, co należy poprawiać. Przed nami dużo ciężkiej pracy po to, żeby Polonia mogła się rozwijać w przyszłości. Bardzo dziękuję za ten sezon i do zobaczenia w kolejnym sezonie.